Cześć! Witajcie w kolejnym odcinku Projekt Mentor. Ja nazywam się Maria Kruczek, a temat, który mam w naszym dzisiejszym wideo, to kontraktowanie. Umiejętnego kontraktowania możecie używać podczas rozmów biznesowych, podczas rozmów ze swoim partnerem, przyjacielem, przyjaciółką, tak naprawdę w każdej sytuacji, kiedy jesteście z drugą osobą, niezależnie od tego, jakiego typu relacja to jest, oraz w każdej sytuacji, kiedy macie do załatwienia jakiś interes albo jakąś sprawę. Po pierwsze, po co mamy kontraktować? Po co to się robi? Po, przede wszystkim kontraktujemy po to, żeby przyspieszyć proces, na którym nam zależy. Prawdopodobnie to będzie proces decyzyjny podejmowany przez drugą osobę. Kontraktujemy po to, żeby usprawnić komunikację i ustalić pewne reguły gry oraz postawić sprawy jasno i dać komfort drugiej stronie, informując ją, ją o tym, czego może się spodziewać podczas rozmowy. Okej, w takim razie jak powinniśmy skutecznie kontraktować, żeby nie brzmieć niemiło, nie brzmieć e, może zbyt poważnie, żeby brzmieć sympatycznie, ale przy okazji, żeby oczywiście załatwiać swoje sprawy, czyli zrobić to tak dobrze, żeby druga osoba też wyraziła zgodę na ten kontrakt. Dla przypomnienia, w końcu słowo kontrakt oznacza porozumienie dwóch stron. Także musimy kontraktowanie przeprowadzić tak dobrze, żeby obie strony rozmowy z tym kontraktem czuły się dobrze. I ja teraz przedstawię Wam, jak ja kontraktuję podczas bardzo wielu rozmów. Robię to z dużymi sukcesami. Moi rozmówcy cieszą się, że jeszcze zanim tak naprawdę usiądziemy do stołu, już znają reguły gry. Poza tym, yy, fajna rzecz, to ja te reguły ustalam, więc mogę ustalić je yy, tak, jak chcę. Także to jest yy, bardzo fajna, zwłaszcza w kontekście sprzedaży w tym wypadku, rzecz, którą polecam wykorzystać każdemu mądremu sprzedawcy. Ok, jak powinniście zakontraktować? Przede wszystkim kontraktowanie odbywa się na samym początku rozmowy. W praktyce wygląda to tak, że zaraz po powitaniu się i zaraz w sytuacji, kiedy siadamy do stołu, zaczyna się proces kontraktowania. On nie może być w trakcie rozmowy ani pod jej, przy jej końcu, ponieważ wtedy byłoby to po prostu nieuczciwe w stosunku do rozmówcy.
Jakimi słowami kontraktujemy? Jakim tonem kontraktujemy? Robimy to tonem przede wszystkim bardzo miłym, zwracając się jak najserdeczniej do drugiej osoby. Jakby takie kontraktowanie mogło brzmieć? Panie Janie, moja propozycja jest taka, żeby nasze dzisiejsze spotkanie zamknęło się maksymalnie w godzinie, w godzinie czasu, szanując Pana i mój czas, yy, oraz mam taką propozycję, żebyśmy na koniec tego spotkania, po, po sześćdziesięciu minutach, mogli sobie oboje powiedzieć dzisiaj wprost, czy moja usługa jest dobra dla Pana i czy Pan uważa, że ja będę dobrym dostawcą tej usługi. Umówmy się tak, że po prezentacji, jaką Panu dzisiaj przedstawię, Pan będzie znał odpowiedź i Pan mi ją, to, ją powie. Dobrze? Tutaj Pan odpowiada prawdopodobnie dobrze. Ewentualnie może negocjować warunki kontraktu, choć naprawdę z mojego doświadczenia jeszcze nigdy się to nie wydarzyło. Co dzieje się dalej? Nasz rozmówca jest zakontraktowany, rozmowa trwa w najlepsze, a osoba, która prezentuje ofertę, prawda, prezentuje klientowi ofertę, przechodzę sprawnie przez te wszystkie punkty, co się wydarza na samym końcu. Dążymy do tego, żeby ten koniec rozmowy wcale nie wydarzył się po godzinie, tylko po czasie krótszym, na przykład czterdziestu pięciu minutach. Dlaczego się tak robi? Z dwóch powodów. Pierwszy jest taki, że mogą pojawić się po prostu jakieś pytania od drugiej strony i musi być na nie czas. A w momencie, kiedy to ja kontraktuję, to ja muszę być organizatorem od A do Z, czyli muszę również przewidzieć ten czas właśnie na pytania klienta, no i oczywiście na moje odpowiedzi. Bywa tak, że nie ma pytań i to spotkanie faktycznie odbędzie się w czasie dużo krótszym. Co wtedy? Wtedy prawdopodobnie rozmówca będzie Wam wdzięczny, dlatego że ma jeszcze piętnaście minut przed następnym spotkaniem, żeby odpocząć, wypić kawę, przemyśleć Waszą propozycję do końca. Warto to robić. Osoby traktują to jako bardzo miły prezent, że szanujecie ich czas. Powtarzalnie do przetestowania. W drugą stronę trzeba się bardzo pilnować, kiedy przedłużycie takie spotkanie, to może być problematyczne, bo kontraktujecie i sami nie przestrzegacie zasad kontraktu, który wymyśliliście. Także bądźcie czujni i nie róbcie tego błędu. Co dalej? Na samym końcu, kiedy już padną pytania i odpowiedzi, przechodzimy do tematu kontraktowania. Panie Janie, umówiliśmy się, że na końcu spotkania dostanę od Pana odpowiedź, czy to jest dla Państwa i czy Pan czuje, że jestem w stanie dostarczyć tą usługę w najwyższej jakości.
I tutaj, kiedy padnie to pytanie, prawdopodobnie po nim padnie również odpowiedź, na którą czekacie. Oczywiście może się wydarzyć, że ta odpowiedź będzie negatywna. Nie, niestety nie tego oczekujemy. Bardzo Panu dziękuję za poświęcony czas. Szukamy innych rozwiązań. Nie przemawia do nas to, co Pan dla nas dzisiaj przygotował. Bywają też takie sytuacje, ale co jest najważniejsze, dostajecie taką odpowiedź, mimo że jest negatywna, od razu. Nie jesteście zwodzeni, nie jesteście odsyłani, nie musicie robić follow-upów. Dzięki temu oszczędzacie bardzo dużą ilość czasu. Nawet najgorsze nie jest lepiej usłyszeć, niż się go domyślać. Dlatego w tym gorszym scenariuszu przynajmniej macie tą odpowiedź szyb- szybko. A oczywiście w dobrym scenariuszu ta odpowiedź brzmi: tak, zgodnie z naszym kontraktem z początku rozmowy udzielam Panu odpowiedzi już dzisiaj po spotkaniu. Tak, jesteśmy na tak. Często się zdarza, że osoba prowadząca takie spotkania, na przykład sprzedażowe, przedłuża i na przykład daje klientowi czas do namysłu, a klient nie potrzebuje tego czasu. Nie czekajcie, nie pozwalajcie, żeby klient musiał zostawać bez możliwości wypowiedzenia się po spotkaniu. Kontraktujcie tak, żeby dostać odpowiedź zaraz po spotkaniu. Oszczędzacie czas, oszczędzacie follow-upy, dostajecie bardzo jasną odpowiedź, prezentujecie się też z bardzo dobrej, konkretnej i asertywnej strony. Ludzie to lubią, wtedy wzbudzacie zaufanie. Jeszcze wyżej wtedy podnosicie swój ranking. Spróbujcie zakontraktować osobę z otoczenia biznesowego. Spróbujcie też z otoczenia prywatnego na miękko zakontraktować osobę, na której Wam zależy, żeby załatwić sprawę, na której Wam zależy. Serdecznie zapraszam do testowania i życzę powodzenia.